I co powiecie przed startem?
Zobaczymy.
Zobaczymy?
Co to będzie.
Kondzio, a ty co powiesz? Nic nie powiesz? Mamy już pierwszych zawodników dzisiaj.
Feel buried alive. This city is airtight. Suffocating, lonely in the crowd. I'm surrounded by all the screens of their lives, screaming into space to drown them out. I fell down so low, felt nowhere to go, but I know you wait for me, you wait for me. So far out of sight, sucked into the white, but I know you wait for me. I'm coming home, I'm coming back down tonight. 'Cause I've been hypnotized by the lights.
Jak idzie?
Idzie dobrze.
Dobrze?
No. Wszyscy rozgrzani, ciepło wszystkim.
Na pewno ciepło?
Biegnie
Ciepło.
But I'm coming home, I'm coming back down tonight. Yeah, it's taken time to realize. But I'm coming home, I'm coming back down tonight. So hold me tight. I just wanna fade out. Somewhere we can shut the world away. I'm ready to hide, far from the fallout. They won't find us in the paradise we'll make. I fell down so low, felt nowhere to go. But I know you wait for me, you wait for me. So far out of sight, sucked into the white. But I know you wait for me.
7,50.
17, 46.
17, no. 17, 50.
Ale jest fajne!
Fajne, nie?
Fajne, ale za szybko wszystko, ja by to robił to na spokojnie. Bo nie ma, ja by tak miał robić na pewno na pełnej szybkości, to powiem ci, że ciężko się widzę.
No, trzeba było domalować parę punktów za mapą.
Nie, nie, wiesz, to nie chodzi o to, tylko ja nie nadążę czytać po prostu. Ja patrzę tu, zanim znajdę punkt, to już przebiegnę 40-50 metrów.
Coming home, I'm coming back down tonight. 'Cause I've been hypnotized by the lights. But I'm coming home, I'm coming back down tonight. Yeah, it's taken time to realize. But I'm coming home, I'm coming back down tonight. I'm coming home, I'm coming back down tonight. I'm coming home, I'm coming back down Free falling from the high. I'm following the voice I know. Free falling from the high. I'm coming home, I'm coming back down tonight.
I co, nikt nie leci? Taty nie widać. Ale wróci? A siostra wróci?
Tak.
A Kuba to już wrócił, brat już wrócił. No dobra. Nikt nie leci. Może chcą zostać już w lesie na zawsze. Tak im się tu spodobało na tych górkach. Czy nie?
Nie.
Chyba nie. No dobra.